Jasne strony i ciemne strony. I właśnie nim się dzisiaj przyjrzymy. Dzień dobry i witam ze słonecznej Kalifornii. Kolejny dzień w naszym biurze. Jest dzisiaj ze mną Sylwia i Piotr. Z Piotrem właśnie debatowaliśmy, jak tutaj usunąć echo, bo już w piątek robimy pierwsze nagranie. Będziemy robić różne ciekawe rzeczy. I tutaj, proszę bardzo, już się prawie ułożyło. Już mamy gotowy plan. A na co plan? Na nowy program w Akademii. Już dawno nie nagrywałem nic, jeżeli chodzi o nowe kursy, bo ostatnio robiliśmy dla innych twórców i dalej robimy dla innych twórców. Natomiast temat, który się ostatnio pojawiał, to jest temat marki osobistej i ktoś fajnie napisał: marka osobista dla reszty z nas, dla ludzi, którzy nie mają ekstremalnie pięknego ciała, albo dla ludzi, którzy nie mają pięknych samochodów. Jak zrobić to, żeby tą markę wykorzystywać do kwestii biznesowych? To, co głównie ja robię. Natomiast w dzisiejszym odcinku skupimy się na dość istotnym aspekcie, bo to nie jest dla wszystkich, bo budowanie swojej marki osobistej ma jasne strony i ciemne strony. I właśnie nim się dzisiaj przyjrzymy. Zacznijmy od tych złych rzeczy. <laughs> Więc największą, największym problemem z budowaniem swojej marki osobistej jest to, że chcemy to pokazywać światu. I teraz, gdy pokazujemy siebie światu i na początku to robimy, robimy to źle. Chyba że mamy kogoś, kto powie jak, ale zazwyczaj i tak gdzieś popełnimy błąd. I teraz jest takie słynne powiedzenie, które chyba powiedział Dalaj Lama, jeżeli dobrze pamiętam, czyli najpierw się z ciebie, najpierw ciebie ignorują, potem się z ciebie śmieją, potem z tobą walczą, potem wygrywasz. I teraz to jest ekstremalnie ważne, to się dzieje w każdej branży, bo gdy otwierałem swoją część związaną z chmurą publiczną, to było tak, że na początku byłem ignorowany, potem część osób się śmiała, a Mirek przyszedł z sieci, czy z innej branży i to co, próbuje tutaj coś robić, ha, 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 śmieszne. Potem nagle, gdy się zobaczyło, że powstaje wokół tego coś więcej, były też e, osoby i różnego rodzaju inne instytucje, później też firmy, które chciały walczyć z tym, co robimy. I to, to jest ten element, na który trzeba po prostu niestety e, wziąć pod uwagę, że to działa i tak będzie się działo. Tak samo na końcu wygrywamy. I teraz to jest ważne, bo do tego doszedłem dopiero jakiś czas temu. Nie dlatego ci ludzie się śmieją i walczą z nami, że tak powinno być, tylko dlatego, że my robimy rzeczy źle na początku. Gdy zaczynamy działać w dowolnej branży albo budujemy właśnie swoją markę osobistą, robimy pewne rzeczy źle. I teraz jeżeli robimy je źle, to na początku będą się ludzie z tego śmieli, gdy zrobimy coś źle. Zaraz tu będzie ciekawy przykład znowu a propos akademii. A potem, gdy znowu robimy pewne rzeczy źle, bo Wszystkie walki, które praktycznie miałem z innymi osobami, firmami, gdy budowałem swoją markę w temacie cloud computingu, były spowodowane głównie, uwaga, uwaga, moją głupotą. I to może brzmi dziwnie, natomiast gdy nie wiemy, jak to dobrze robić, dobrze komunikować, dobrze rozmawiać, dobrze budować społeczność, popełniamy błędy i przez te błędy, w zależności od tego, jak jesteśmy wielcy, na którym etapie jesteśmy, ludzie się z nas śmieją albo ludzie z nami walczą. I dopiero po pewnym czasie, gdy wytrwamy te wszystkie problemy, które bolą, wtedy możemy wygrać. I teraz znowu sytuacja się powtarza dalej. Gdy zacząłem budować swoją markę osobistą w tematach dookoła biznesu, ale troszeczkę bardziej lifestyle'u, patrz, trzy poziomy, akademia i tak dalej. Na początku mało kto o tym wiedział, mało kto czytał mojego bloga, mojego vloga, oglądało mało osób. Potem, gdy zaczęło to się bardziej rozwijać, zaczęło się ludzie śmieli i którzy ze mną współpracowali, <laughs> Mirek, co tam robisz, jakiegoś vloga robisz, Boże święty, ogarnij się chłopie, weź się do roboty. E, I śmiechy były, bo też źle troszeczkę przekazywałem, można było zrobić to inaczej. Potem było jeszcze gorzej, bo na przykład e, przez jedną z moich reklam, która była beznadziejnie <laughs> zrobiona i głupia i bez sensu, trafiłem na znany bardzo profil na Facebooku zdelegalizuj coaching i rozwój osobisty. I przeczytałem o sobie wiele różnych epitetów, od tego, że jestem Żydem, nazistą i tak dalej, i tak dalej. Wszystko w jednym. Taka wielka kupa wyżygu na mnie. Co było z tamtej grupy osób śmiechem, bo po prostu robiłem to źle. I potem jest temat walki i zdarza mi się otrzymywać e, zagrywki poniżej pasa od niektórych osób, natomiast to jest coś, co każdą osobę czeka. I tak jak mówię, nie ze względu do tego, że tak działa świat, ale dlatego, że my się uczymy pewnego procesu. I teraz, gdy już jestem w tym miejscu, gdzie jestem, obraz moich marek jest troszeczkę inny i jest mi troszeczkę łatwiej, ale dlatego, że przeszliśmy te wszystkie rzeczy i się nauczyliśmy. Największym problemem jest to, że musimy się tego nauczyć, robić to dobrze. I gdzieś po drodze będą się z nas ludzie śmiali, czasami przez miesiąc, czasami przez rok, czasami przez pięć lat i potem będą też z nami walczyć, czasami przez miesiąc, czasami przez rok, czasami dłużej. Musimy mieć to na uwadze. Druga zła rzecz, że jeżeli dochodzimy do kwestii dzielenia się swoim życiem prywatnym, to ludzie zaczynają widzieć to życie prywatne. I teraz znowu, jeżeli e, będą wyciągać jakieś brudy o nas, wyciągną również rzeczy prywatne na zasadzie naszej rodziny, e, tego jak coś robimy i tak dalej. Trzeba być na to mega odpornym, bo tak niestety to będzie. Ta odporność oczywiście się wyrabia, bo pierwszy zły komentarz boli, potem już nawet ktoś tam mówi, że ej, tam o tobie piszą w jakiejś grupie, nawet nie patrzysz tam, bo nie masz na to czasu, robisz inne rzeczy. Plus, e, jeżeli na przykład pokazujemy, gdzie mieszkamy albo gdzie jedziemy, możemy spotkać taką sytuację, że idziemy do miejsca X i tam ktoś na nas czeka. Hej, obserwowałem cię na Instagramie i zobaczyłem, gdzie jesteś, skojarzyłem, gdzie możesz iść, tam na ciebie czekam. Co oczywiście czasami jest przyjemne, ale czasami jest bardzo niepokojące, dlatego też pokazywanie swojego prywatnego życia musi być z bardzo mocno postawioną granicą, co pokazujemy. Ja na przykład nigdy nie pokazuję, gdzie mieszkam, lokalizacji, a gdy w ogóle mam w przyszłości plan przeprowadzić się do domu, to też planuję to tak pokazywać, żeby nikt nie wiedział w ogóle, w której części e, świata jestem. To będzie Suwalszczyzna, ale nie powiem gdzie dokładnie. No i kolejny, kolejna trudna rzecz dla osób, które zaczynają i które nie są mega atrakcyjne, jeżeli chodzi o wygląd, jeżeli chodzi o ciało i tak dalej, lub nie mają bardzo dużo pieniędzy, patrz, jeżdżą Lamborghini albo podróżują czymkolwiek drogim, pięknym, ekskluzywnym. Zostaje tylko naprawdę jedna rzecz, którą możemy wykorzystać do tego, żeby zbudować swoją markę i tym jest władza. I tu nie chodzi o władzę nad innymi, ale władzę nad sobą, że pokazywać to, że my jesteśmy takim bohaterem, który bierze odpowiedzialność za wszystko, co robi, ma władzę nad swoimi czynami, podąża tam, gdzie chce. I to jest mega trudne, bo my nie jesteśmy do tego przygotowani. Jesteśmy przygotowani do tego, że ktoś nam wszystko mówi, co robić. Patrz, telewizja, reklamy, szkoła, praca i tak dalej. Więc budowanie marki na swojej władzy, a nie na swoim wyglądzie jest trudne. I teraz dlaczego o tym mówię? Ludzi podświadomie przyciągają trzy rzeczy. Pierwsza, nie użyję tego słowa, bo moje dzieci już oglądają, ale atrakcyjność innych ludzi, tak to nazwijmy. Rzecz druga, pieniądze. Wystarczy pokazać pieniądze na ekranie i już ludzie będą tym zainteresowani. I rzecz trzecia, władza. Te trzy rzeczy. Do tych trzech rzeczy podświadomie jesteśmy ograniczeni, jeżeli do tego, kto nas przyciąga. I to jest ten aspekt, że musimy mieć na uwadze, że jeżeli nie mamy pięknego wyglądu, pięknego ciała, i możemy oczywiście nad tym pracować, ale jeżeli tego nie mamy, to nie mamy, nie mamy dużych pieniędzy, zostaje tak naprawdę jedna rzecz, władza. I głównie władza nad sobą, żeby pokazywać właśnie bohatera w danym filmie, którego oglądają inni ludzie albo czytają inni ludzie, który sam bierze odpowiedzialność za swoje losy. Dlatego też kwestia, że decyduję odchodzić z etatu i robię to i to, albo decyduję założyć firmę i o tak to robię, są tak bardzo atrakcyjne, ponieważ są właśnie bohaterem, który wziął władzę w swoje ręce. No i już kończąc, to maraton, a nie sprint. Nie da się zbudować marki osobistej w kilka dni. Można może znaleźć jakieś promile promili osób, które wyszły naprawdę ekstremalnie ciekawym spojrzeniem na daną sytuację, po prostu miały dużo szczęścia i się udało, bach! Nagle wszyscy o nim albo nie wiedzą, natomiast zawsze to jest proces budowania przez lata tego, żebyśmy byli odbierani przez ludzi w pewien sposób. Biorąc pod uwagę to, że social media jest bardziej agresywne, że więcej ludzi coraz bardziej się pokazuje w różnych rodzajach miejsc, to jest prostsze i łatwiejsze. Jesteśmy też bardziej zatłumieni przez innych ludzi. To jest budowanie marki osobistej zera jest bardzo, bardzo, bardzo trudne. Ale są też plusy budowania marki osobistej. I jesteśmy po całym dniu nagrywania, jestem zmęczony, ale materiał wyszedł sztosik. I teraz o plusach marki osobistej. Przede wszystkim jest łatwiej, bo w chwili, gdy szukamy naszych klientów, partnerów biznesowych, ciekawostką jest na przykład to, że w chwili, gdy mamy zbudowaną markę i ludzie nas znają i damy się znaleźć, to jest o wiele łatwiej z pracą. Na przykład gdy startowałem do firmy Microsoft, to firma Microsoft się odzywała do mnie parę razy, żeby dołączyć do zespołu, który będzie to wspierał. W chwili, gdy mamy naszą działalność albo firmę, sami partnerzy, sami klienci się do nas odzywają, bo wiedzą, że jesteśmy, e, informacja o nas się roznosi, jest nam po prostu o wiele łatwiej, jeżeli chodzi o naszą karierę albo o nasz biznes. Rzecz druga, musimy się mniej starać, bo przy pewnym czasie, gdy działamy, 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 to ludziom zależy, żeby współpracować z nami. I gdy tak się dzieje, nie musimy bardzo mocno udowadniać albo zabiegać, żeby ktoś z nami współpracował, albo żeby ktoś dołączył do naszego projektu. Po prostu znamy tych ludzi, bo oni znają nas, budowaliśmy naszą markę, wszyscy wiedzą, kim jesteśmy. Wtedy po prostu wystarczy powiemy, że hej, startujemy nowy projekt, czy chcesz dołączyć? Jasne, Mirek, z tobą zawsze.
Co wiele razy miało miejsce, co było też widać wiele razy na tym vlogu. I rzecz numer trzecia, która też ma na przykład związek z tym obrazem, jest to, że mamy łatwiejszy sposób dotarcia do ciekawych ludzi. Znowu, gdy mamy jakąś grupę publiczności, coś zrobiliśmy i łatwo nas wyszukać w internecie, wtedy po prostu inni ludzie też to wyszukują, tak jak my szukamy innych ludzi. Dodatkowo, jeżeli na przykład szukamy osób do pracy, wystarczy, że powiemy na Instagramie czy w innym miejscu, że hej, szukamy właśnie kogoś do pracy, współpracy i tacy ludzie się sami znajdują. Większość osób, która pracuje w tej chwili w akademii, albo nawet też w chmurowisku, to są osoby, które gdzieś mnie znały z kwestii internetu, z vloga, bloga, podcastów i tak dalej. I dołączenie do mnie było po prostu łatwiejsze. Szukanie lepszych ludzi jest też łatwiejsze. Nagle firmy zewnętrzne chcą z tobą współpracować, bo wiedzą, kim jesteś, czym się zajmujesz i jakie wartości wyznajesz. I budowanie marki, jak widzisz, ma swoje minusy, ale ma też swoje olbrzymie plusy. No dobrze, Mireczku, to gdybyś zaczynał teraz od zera, zdecydowałbyś się na budowanie swojej marki, czy raczej byś się ukrył w cieniu, żeby to wszystko działało w jakiś inny sposób? Oczywiście, że budowałbym swoją markę osobistą, bo mimo tych minusów są też plusy. I znowu, gdy wiem, jak ten proces działa, jest o wiele łatwiej. I ja jestem z grupy tych osób, której całkowicie nie zależy na lajkach i subskrypcjach, więc jeżeli jesteś osobą, która jest tutaj pierwszy raz, nie wie, o co chodzi, to zachęcam do odsubskrybowania i niesubskrybowania tego kanału. Boże, jakie trudne słowa. Anyway, dziękuję bardzo dla tych osób, które jeszcze tu zostały. Powodzenia i zachęcam bardzo mocno do budowania swojej marki osobistej, bo to bardzo pomaga. Ma swoje minusy, ale też ma ekstremalnie dużo plusów. Dziękuję bardzo. Pa!